Nigdy, kurwa, nie wiem, jak ubrać tą uprzęż. No tak, wiesz. No mówię, zawsze źle. Kurwa i syn, no. Kurwa, chujowo coś założyłem. Albo dobrze. No dobrze, tu się zgadza. Tu jest wszystko w porządku. Czekaj, tu jest tak. No i teraz to kurwa rozumiem.
A.
Pasuje? To jest tak.
Teraz to kurwa rozumiem.
Kurwa, to ja też widzę, że mi się popiersi przyłożę. To coś mi się tu nie zgadza.
Tylko Alan potrafi ubrać brzuch. Zostajesz kierownikiem wycieczki. Jebadło jest, zdobyczne.
Zdobyczny.
Zabraliście go? Na, na Kościelców?
No.
No, najpierw, najpierw zostawiliśmy kość jedną, bo nie mieliśmy jebadełka.
Kurwa, tam wszystko idzie znaleźć.
Na szafie zostawiliśmy. A jak wyszliśmy na ten, na kurwa yy, zadni kościelec, to znaleźliśmy. O, jeszcze fajkę zapalę. Chcesz luz?
A jaki.
Jeszcze nie chcesz fajkę. Pojebało cię.
Dobra. Dobra.
Trzymaj.
No, no to chwilę potrwa.
Papierosy.
No i będzie dowód.
Dokładnie. Ogień masz?
Nie, kabla ma ogień.
Ma?
Dobre pytanie.
No.
Kabla ma wszystko.
Czekaj, idziemy. Czyli to
Proszę,
No coś,
dwa czterdzieści ma.
ma ktoś z was ogień?
coś tam powinno być.
Dziękuję bardzo.
Nie wiem, co tam wyszło.
Ale jest.
Ale już zgubił zapalnik.
O, fajnie.
Zbyszek, daj trochę liny. Wysiu pierdoli. Zbyszek filmuje. Zbyszek, daj, że kurwa tej liny kawałek. Dziękuję.
Coś to cię tu asekuruje. Nawet heksy by nie siadły. Taka duża.
Są wkręty takie duże?
Są takie jebane, ale to w Polsce się ich raczej nie używa.
No.
Raczej byś się na pośmiewisko nastawił, jakbyś, jakbyś czymś takim w Tatry pojechał.
Aha.
W Ameryce. A wiesz, w Ameryce mają inne skały.
No.
A jest coś takiego, co się nazywa Big Bro. To w ogóle jest pojebany patent.
Wiem, wiem, w tej, tej książce czytałem.
O.
Ale działa ponoć, nie?
Działa, działa. To właśnie autor...
Czekaj, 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 czekaj. No tak.
Autor tej książki wymyślił.
Tak, tak, tak. Dlatego o nich piszę, nie?
No.
O.
Ach.
Gdzie jest kurwa moja zapalarka, no?
Jak to nie masz?
No nie mam.
Palnik z butli. I, ja mam ten i z, i z chlewnikiem.
Też go trzeba podpalić. Ale nie, to będziemy szli, nie?
Hmm. Dobra.
Gdzie ty mogę tą zapalarkę szli?
Tam czy asekurujesz mnie jakoś?
Ale to jest akurat cały czas, taka to biorę to nie? To jest, a to nie jest Zbysia lina?
No to chyba Zbysiek.
To w miarę sztywno miałeś.
Jest lina. Znaczy twoja do ciebie. A jest, zgadza się. Podejdę do ciebie.
No, zapraszam.
No jeszcze raz.
Ogień!
Kurwa. Aha. Tu się przy... Nie, czekaj. O, tu się przybliża. Aha. O. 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 O kurwa, zapalniczka. Znalazło się?
No.
Tam trzeba coś też zasypać tego ringa, nie?
Co? No z asekuracją jak się sobie wyobrażasz. Czy tam się poślizgniesz i lecisz?
Kurwa marzeń. Gruby był ten motyw.
Uff. Dobra, masz mój przyrząd?
Ja pierdolę, to jest tak niewysoko.
Ej, jeszcze mi to.
Kurwa, przyrząd mi się odwrócił i zablokował.
Bo za nisko weszłeś w zjazd.
Co to znaczy?
Bo kucnąłem. Tak jakbyś chciał zeskoczyć z tej skały. A miałeś stać na prostych nogach i się schylić do tyłu.
Jak ten kubek jest do góry nogami, to nic nie szkodzi?
Bo myślałem, że się zjazd, tak to zjazd jest jeszcze przestępca?
Przerzuć mu linę. Przerzuć, bo, bo, bo zablokuje się.
No, tam żeśmy byli na Świnicy i przeszliśmy tą grań celem uczczenia przyznania praw homoseksualistom w Stanach Zjednoczonych. To była główna idea wyjazdu. <laughs> I teraz jesteśmy na Zawratowej Turni i będziemy schodzić na Zawrat. I nie rozwiązujemy się jeszcze z lin, bo liczymy, że na Zawracie będą jakieś fajne dupy, które polecą na linę. W sumie to kurwa nie chciałbym się spotykać z dziewczyną, która poleciałaby na linę wspinaczkową. <laughs> Forma blacharstwa. Tak jak niektóre lecą na samochód.
No, lepiej kupywać liny wspinaczkowe niż sukienki jakieś, nie?
A tam grań kościelców. Nie wiem kurwa, czy to jest grań kościelców, bo ja nic nie widzę w tym aparacie, bo tak napierdala słońce.
Jak ściągniesz okulary, to będziesz wiedzieć.
A niewiele powiem ci więcej, też słabo.
O.
No ale jest, jest, jest fajnie, no. No, dobra.
Ja mam dyspensę na parę.